Siemaneczko, ziomeczki, jestem Skate Fun, a to jest Pigman, który dzisiaj z nami nagrywa wprowadzenie do mojego kanału, czyli tego kanału, czyli Skate Fun. I w tym filmie chciałbym powiedzieć, y, co będzie na tym kanale, więc tak, zacznijmy. Na tym kanale będą pojawiały się filmy z rolek, co już wskazuje sam mój obrazek kanału, rolki. I będzie także jazda na rowerze, także no, z parę kilometrów, oczywiście z moim komentarzem, który będzie nagrany oddzielnie. I co mógłbym wam jeszcze powiedzieć? Będzie, będą takie sporty, no nie wiem, może od czasu do czasu wrzucę jakiś film z piłki nożnej, ale to raczej rzadko. Mogę potem, jak już będę, nie wiem, no może innym razem kiedyś, jak się, nie wiem, jak będę miał więcej widzów, z pięćdziesiąt widzów, hehe, <laughs> nie czuję się, abym był sławniejszy, to nagram vloga jakiegoś z czytania książek. <laughs> Żartowałem, no nie wiem, z, z jakiegoś tematu, który wtedy poruszymy, bo teraz nie warto myśleć o czymś, co jeszcze no, no nie ma szans. Więc tak, teraz już się będę z wami żegnał i tak, jeśli chodzi o kiedy zacznę nagrywać, o tak, kiedy zacznę nagrywać filmy. Filmy pojawią się, gdy pod tym filmem wprowadzeniowym, tym, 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 właśnie tym, będzie pięć lajków. Jeśli będzie pięć lajków, to będzie film z rolek. Ale a na dziesięć widzów zrobię fajny specjal, więc żegnam się teraz z wami i do zobaczenia.